Witam, witam, drogie raczki. Zapraszam Was na przekaz dwutygodniowy do końca tego miesiąca lutego. Zobaczymy, jakie energie się dla Was pokażą. Oczywiście brać to, co z Wami rezonuje, nie dopasowujcie do siebie na siłę. Zwróćcie uwagę na ascendent, księżyc, Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki. Także na wedyjski o jeden wstecz. Ja zapraszam Was do subskrypcji, łapka w górę, tak, do polubień, do komentarzy, jeśli z Wami rezonuje, a także do obserwacji, tak, taka flaga tam jest, się wciska i powiadomienia wyskakują, jeśli oczywiście chcecie śledzić mój kanał. I dziękuję Wam, że jesteście, tak, bo dzięki Wam ten kanał się rozwija i jak również witam nowych uczestników, którzy pierwszy raz oglądają ten film i mój kanał. No, czwórka kielichów. Wy się tak przedstawiacie. Aj, w negatywach, as mieczy. W pozytywach. Na czym się skupiacie? Co tak ciężko? Raki. Co odchodzi do przeszłości? Transformacja. Nie wiem, który to znak miał w ubiegłym tygodniu, przepraszam, w ubiegłym miesiącu, ale podobne czytanie. No, tu karta słońca. Umiarkowanie. Ale rycerz buław, rycerz, tak, rycerz buław. Szóstka buław. Walka, zwycięstwo, królowa buław w spodzie, raki. Królowa buław to może być kochanka, to może być czarownica zajmująca się magią, to może być kobieta ognista, tak, która ona walczy o wszystko, ona wie, czego chce, z byle kim nie będzie, byle czego ona nie chce, tak, ona jest stanowcza i ona zdobywa to, czego ona pragnie. Tutaj też zodiakalne ryby się rysują w tle, energia barana, ale tutaj mamy szóstkę buław, tak, wy pragniecie zwycięstwa, drogie raki. Aż sobie spojrzę, tak, tak, dojście do jakichś kompromisów, do ugody, żeby coś w końcu zakończyć, tak się tutaj wydaje. Wy tutaj jesteście przedstawieni w energii takiej rozmarzenia. No, czwórka kielichów, nie skupiacie się nad tym, co macie, wasza energia. No, wymarzycie, wymarzycie. A tutaj jakieś okazje mogą do Was przyjść z wszechświata. <laughs> Tak, z góry, jakieś okazje. Zwracajcie uwagę na szczegóły, bo coś do Was przyjdzie. Zobaczmy co.
As pentakli, nowy początek, rozpoczęcie czegoś nowego, nowe projekty, nowa praca, nowy związek. Oj, tutaj energia strat jest, wyjście z energii strat. Piątka kielichów. No, coś się rozlało, coś zostało utracone, tak? Coś się skończyło, coś, wy jesteście w energii biedy pokazani. A tutaj los dla Was otwiera jakieś szanse, jakieś nowe możliwości. Tylko tutaj jest pokazane zamknąć jakąś przeszłość, tak? Tu jest potrzebna transformacja, tutaj widzę transformacji, ale widzicie, to jest energia piątki pentakli, tak? W negatywach, bo to jest pozytywy, to jest negatywy, przepraszam. Negatywy, pozytywy, tak. I tu w negatywach macie, i tu jest pokazane, tak, i tu jest pokazane w negatywach. Po zdradzie, tak, i co? Po zdradzie. Albo wy zdradziliście, albo ktoś was zdradził. I to jest energia odcięcia, pożegnania, być może rozwodów, rozstania, <clears throat> albo zakończenia pracy, tak? Też może być zakończenie jakiejś pracy, jakiejś umowy i tu dla Was otwierają się nowe możliwości. Coś do Was przyjdzie, jakaś propozycja lub <clears throat> ktoś z propozycją, tak? Albo rozpoczęcia nowego związku, lub pracy, nowego projektu. Zobaczymy, dlaczego jest ten as mieczy. Aj, bo wy cały czas bujacie w obłokach. Widzicie? Czwórka kielichów. Dlaczego? No wy cały czas tkwicie w iluzji, w marzeniach, a w takim czymś to wy do niczego nie dojdziecie. No, tajemnice, lęki, obawy, ale też niepewność, tak? Też niepewność, lęki, strach. I dlatego cierpicie. I dlatego cierpicie. Czekacie na spełnienie jakichś swoich marzeń. Oj, tutaj uwaga, manipulacje wasze. Nie manipulować, tak? Tutaj możecie mieć do czynienia z królową, z energii ziemi, byk, panna, koziorożec, tak? Chociaż to energia panny jest pokazana, która dba o stabilizację i dba o to, by pieniążki się pomnażały, niczego w domu nie byłoby brak. Tylko wy wyjdźcie z tej energii iluzji, tak? Wyjdźcie z tej energii iluzji. Dlaczego jest ta piątka pentakli w negatywach? To są straty finansowe, tak? Ale też energia biedy pod względem uczuć. Bo być może coś macie, tylko że nie cieszycie się z tego, co macie. Energia lwa, siły. No, brak równowagi w braniu i w dawaniu? Czy wy po prostu byliście? A no właśnie, jakieś fałszywe informacje pod względem miłości, pod względem uczuć, związków, tak? I zobaczcie, królowa była po raz kolejny. Ona zawalczyła o swoje, tak? Paź mieczy. Jakieś informacje zebrane. Tutaj No, tutaj ktoś dba o własną stabilizację. Dowiaduje się, zbiera informacje. I być może przez tą osobę jesteście stratni. No, a tutaj wy pokazujecie się, że przez te wasze iluzje, przez to niezdecydowanie jest wieża. Dlatego jest energia strat, a tu jest potrzebna transformacja. Widzicie, transformacja, tu też jest transformacja, co odchodzi. Czy wy przechodzicie w tej chwili tą transformację? Tutaj, nawet wam pokażę, co odchodzi do przyszłości. Transformacja, śmierć, zakończenie jakiegoś cyklu, pójście w nowy, tak, rozpoczęcie. I tu, dlatego jest ta wieża, że wam potrzebne są zmiany myślenia, postawienia, tak, skierowanie się intelektem. Coś musi się zakończyć. I tu przeszłość. Na czym się będziecie skupiać? Wasza energia, przepraszam, rybek. To jest energia pożegnania przeszłości, ale zostawiacie sobie otwartą być może furtkę lub będziecie chcieli powrócić do kogoś z przeszłości. Zobaczmy dlaczego. Diabeł, toksyczność, wyjście, obserwacje, tak, karta sprawiedliwości, mogą być rozwody, no, sprawy sądowe pod względem dzieci, majątków, tak, zbieranie informacji pod względem stabilizacji, pod względem materii, by rozpocząć coś nowego. Tylko że wy być może nierozsądnie operowaliście pieniędzmi i dlatego lub nie braliście pod uwagę jakichś wydatków. Być może byliście coś komuś winni, tak? I dlatego się coś takie zadziało. Karta diabła. <clears throat> Zakończyć manipulację, zakończyć to, co w przeszłości było toksyczne, to jest pożegnanie, tak? Używek, kłamstw, nad i romanse, chęć pożądania, żądzy, namiętności, ale i władania, tak, manipulowania i też w takim przebywania w takim też i środowisku. Lub to jest wasza energia, drogie raki. I tu, co odchodzi do przeszłości? Transformacja. Transformacja to jest zmiana, to jest zakończenie czegoś, to już się musi zakończyć, tak? I przeobrażenie w kogoś innego, sposób myślenia, sposób postępowania. Właśnie. Czas pożegnać przeszłość. Czas pożegnać przeszłość, by zacząć coś nowego, by zadbać o swoje szczęście. Tak, kierować się intelektem, rozumem, rozsądkiem. W Królu Mieczy ta osoba jest zamknięta na uczucia, tak? No, chociaż w Paziu Kielichów ma wiele do wyborów. Nowe wybory się do Was otwierają. Tylko że pod względem uczuć <clears throat> Wy jesteście otwarci na nowe możliwości, widzicie?
By stworzyć coś nowego. Tak. Cesarzowa, matka, partnerka, żona. Czyżbyście chcieli wyjść z uczuciami do osoby, z którą być może ta przyszłość powinna być zamknięta? Bo tu jest karta dziecka pokazana, karta radości, karta szczęścia, ale też i naiwności. Zobaczmy dlaczego. Bo to do Was przychodzi. Bo to do Was przychodzi. Odwrócony mag. I strata. Manipulacja pod względem pieniędzy, stabilizacji uczuć, manipulacja w sprawach związanych z dziećmi, z rodziną. To są najgorsze manipulacje. Wyjście na jaw kłamstw. <clears throat> Wyjście na jaw i to wyjdzie z koła fortuny, z losu to wyjdzie. Nawet ostatnio tak przekazy robiłam na FB, jak dodawałam, to od jakiegoś czasu pokazuje się, że kogoś manipulacje i kłamstwa wyjdą na jaw. I tu jest energia jakby równowagi, ale też i postoju, bo tu w królu, przepraszam, w rycerzu buław, tu rycerz buław, on działa szybko. On działa szybko, nieprzemyślanie, tak? Dużo gada, mało robi. Chociaż też i działa, a później żałuje w ten sposób, tak? Że działa nieprzemyślanie. Dlatego może lepiej taka rada, żeby nic nie robić, poczekać. Poczekać po prostu. Zobaczymy, dlaczego jest ta stabilizacja. Właśnie. Widzicie po raz kolejny. Jeśli chcecie rozpocząć coś nowego, coś z pasją, z namiętnością, z czegoś pragniecie, tak? Nie róbcie tego, drogie raki. Przystopujcie, poczekajcie. Nie róbcie tego. Nie róbcie tego, same karty pokazują. Tak, a tym bardziej jeśli chodzi o konflikty, o walkę, o coś, tak? No, bo to jest dziesiątka mieczy, a jeszcze królowa buław. No, to jest karta podróży, karta pozostawienia tego, co wam nie służy. Dlaczego jest ten król buław? To jest energia barana lwa. <clears throat> Uwaga na fałszywe informacje, na bojki, na półprawdy, tak? To jest energia zawieszenia wisielca, tak? Energia postoju. I po raz kolejny. <clears throat> Nie róbcie nic. Nie róbcie nic, a tym bardziej tutaj królowa buław to również jest, może być i kochanka. <clears throat> Wybór pomiędzy dwoma osobami, pomiędzy kochanką, być może partnerką, żoną, tak, stabilizacja. To są fałszywe informacje, bojki, plotki, tak, co Was może totalnie dobić, dlatego uważajcie. Może mogą jakieś plotki, bojki na Wasz temat ktoś rozsyłać. I tutaj uwaga, zobaczcie, dwójka pentakli i tu na koniec, chyba gdzieś tam była dwójka pentakli, jak widziałam, tutaj, no. Dojście do kompromisu być może, ale też i żonglowanie, manewrowanie opcjami właśnie. Uwaga na oszustwa, na kłamstwa. Nie okłamujcie siebie, ani wy też nie okłamujcie nikogo, tak? To jest arcykapłanka, kobieta w ukryciu. Kobieta, która kieruje się intuicją. Wy, raki, macie silną intuicję. To jest kobieta, która zajmuje się też i ezoteryką, magią, tarotem, jak ja tutaj, tak? I może słuchajcie takich przekazów, <clears throat> które do Was <clears throat> są skierowane, bo być może one Wam pomogą. Karta arcykapłanki to też jest ukryta prawda, tak? Ukryte jakieś tajemnice z przeszłości, które mogą wyjść na jaw. Nie mówcie o swoich planach, budując coś nowego. Jeśli pozostawiacie przeszłość, tak? To jest też energia ryb pokazana. Jeśli pozostawiacie jakąś przeszłość, budując coś nowego, nie mówcie o tym nikomu. To tyle. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań.